Jak rysuje pan, żebyśmy wiedzieli później? Filip!
Owal, tak? Co miał jeszcze?
Oczy, oczy.
Okulary.
Te uszy takie duże miał, nie?
Tak.
Właśnie.
Taka
Też koło rysujemy, tak?
Zobaczcie.
My też mamy książkę.
Z drugiej strony. Co miał?
Ze Smerfa.
Gdzie?
No.
Nos. Nos?
Tak.
Mateusz?
A nos jaki miał?
Koło.
Taki owal, tak? Też koło. Co ten ważniak miał?
Oczy. Okulary.
Okulary takie duże, nie?
I okrągłe.
Okulary.
Co jeszcze?
Oczy.
Oczy.
Małe.
A co wszystkie smerfy jeszcze muszą mieć na głowach?
Nie istnieli tego Smerfa.
Istniały kiedyś, jak były dinozaury.
Nie.
Nie, nie żyją.
Bo wtedy jeszcze nie istniały dinozaury.
Tułów na pewno. Brzuch. Prawda?
Żółw. Nogi, ręce, spodnie, spodnie.
Jaki, jaka figura?
Istniały wielkie Rodzina.
Spodnie. Nie.
Brzuch, no tak.
Nie ma, leży.
Japonie.
Spodnie. Tak duże. Nie. Ręce.
Przed dinozaurami.
Ręce.
No.
Nie. Ręce.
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 Ręce, tak?
Ja widziałam robota.
Ubranie. Złego.
Adrian! Co to za krzyk?
A teraz już wiesz, a teraz jeszcze są w kosmosie Rodzina.
I?
Na pewno Palce.
Co jeszcze miał? Palce. A ile on miał tych palców?
Pięć.
Nie, pięć nie miał.
Nie. Tyle. Nie.
Cztery.
Cztery.
Pięć.
Cztery.
Cztery. Cztery.
Musimy złapać smerfa zaraz i policzyć.
Musicie złapać. No dobra, mamy szkic już, nie?
O, jaki fajny.
Fajny.
No tak.
No jaka jaki gad.
Fajny. Fajny.
Tylko że on miał jeszcze coś z tyłu.
Fajny.
Ogon.
Ogonek.
Może ta ręka zasłania. Dobra, zrobimy większy.
Mały ogonek. Taki mały. Trzyma ogon.
No dobra.
Zasłania pupę.
Teraz y, zrobię wam tym. Choć, y, poprawię mazakiem, żebyście mogli sobie pomalować.
Widzicie, bo najpierw pan, najpierw e, Weronika, najpierw pan szkicuje ołówkiem, a później te kreski, które już są takie, które już nadają się do poprawienia, no to zobaczcie.
Mazakiem. Flamasterem.
I z tego szkicu już powstaje właściwy rysunek. Widzicie?
Coś już zaczyna przypominać, prawda?
I kto, kto by nie znał, to od razu.
Pewnie.
Po oczach i po nosie już od razu <laughs> widać, że to Smurf.
Woźniaka. Woźniak. Widać już woźniaka.
Słucham.
Woźniaka.
Mam książkę, to nie wiem, kto narysował obraz.
A spiocha.
Ale kochanie, jeżeli masz książkę, to na stronie tytułowej, albo nawet na okładce, albo tutaj, trzeba zawsze otworzyć, tam gdzie jest, nie ma jeszcze tekstu i jest zawsze tytuł, jest nazwisko, kto wymyślił tekst
Szkoda żółwie.
Nie.
i musi być napisane, kto zrobił ilustrację.
Szkoda
Tak jak tutaj, zobaczcie, jest napisane Waldemar Maziński, czyli autor, tytuł, a
Szkoda tela.
Żółwie ninja istnieją, tylko są na kos w kosmosie.
tutaj jest ilustracje Rafał Kado. I jest w każdej książce napisane, kto wykonał ilustrację.
No. Leben. Leben. Proszę pani, ale ja mam taką jedną książkę, chyba nie jedną, co nie ma.
Nie istnieje lewę. Nie istnieje.
Musisz poprosić, jeżeli sama nie potrafisz znaleźć, to poproś rodziców albo siostrę. Na, w każdej książce, Zuziu, musi być napisane, kto jest autorem ilustracji.
Okej. Co jeszcze narysować?
No chłopcy, bardzo...
Hello Kitty!
O tak, Hello Kitty.
Robota!
Hello Kitty, tak? No wiem.
Hello Kitty to jest ta, ten kot różowy?
No wiem, wiem, wiem. No to, to,
Biały.
Biały?
różowy.
Biały.
Różowe to mi się coś kojarzy.
Biały.
Dziewczyny, przestańcie. O proszę bardzo, mamy Hello Kitty. Na różowo, na
To nie.
Nie.
różowo ubrana kocica.
To nie jest.
To nie jest to?
Nie.
Nie, nie, nie,
No.
A co to jest?
nie. Ja mam bluzkę głowę.
Dziewczyny, kto ma Hello Kitty?
Ja mam bluzkę teraz.
Jednego nie jest, to mam, no.
Ej, ale mam taką.
Gdzie? Pokaż. Dawaj.
Dobra, z przodu czy z boku?
Jaką? Masz Z przodu. Nie ma.
Z przodu, tak? No dobrze.
Nie ma.
To ja może pozamiatam w tym czasie.
Zrobiony z kwadratu. Głowa ma jaką? Okrągłą.
Okrągłą i pomarańczową.
Daj, daj.
Ma głowę.
Ja nie rozumiem, a co to jest?
Musi być różowo ubrana. Tak.
Proszę do pana, już. Dziewczyny!
Co ma jeszcze? Już.
Już
O.
Mamy różową.
siadamy.
I te dwie rzeczy jeszcze narysuję, ok?
Już nie, ale mamy taką różową.
E, proszę na dywan, bo ja chcę...
A Onyksy?
Pan mi robię zdjęcia sprzątam.
Bo pani nam wywaliła.
Ja? Oczywiście. No jakby tak, wiesz, logicznie wszystko pomyśleć, to ja. Bo ja zaprosiłam panów, to znaczy, że to przeze mnie jest.
Hałas.
E, coś chciałaś, Klaudia?
Co teraz zrobimy? Prostokąt, tak?
I, i jeszcze też takie co?
Oczy.
Jeszcze tutaj takie kółeczko, bo to jest takie fajne.
Oczy.
Jeszcze takie coś. Jeszcze takie coś z boku.
Pani mi bardzo siusiu.
Wyjdź.
Cisz. Coś z boku. O.
Lego, Lego przygoda.
Wiadrem. Lego przygoda w kinach od dwudziestego pierwszego.
Tego tego moje.
Idę na to. Mam z tego, wiesz? Mam z Gandalfem, wiesz?
Rękę teraz, tak?
Z Gandalfem kubek.
Co? Ciekawe jak wyjdzie.
Aha.
No właśnie, ciekawe jak wyjdzie.
Tylko żeby tak.
Co teraz narysować?
Moja nie musiała wstać, bo ale jeszcze
E, oczy!
O.
dorysuję. Skrzydła. Oczy ma.
Tak.
Lego trzyma. Nie ma.
Tylko to
To wstanie.
A
Pokoloruje go na czarno całego dnia.
No właśnie.
Tylko Ale jest cały czarny.
Pokolorujemy go na czarno. Tak. A ja o, oprócz oczu i będę
To... Ale jeszcze ręce to jeszcze na...
Twoje. Twoje bo ja dałam.
Ręce ma takie, takie ptaki, nie?
To ma Fioletowe.
Fioletowe.
Skrzydła.
Fioletowe muszą.
Skrzydła. Skrzydła.
Skrzydła.
Jeszcze rysuję skrzydła.
Skrzydła. Twoje.
Ale dziewczyny, chłopcy, jakbyście przykucnęli przynajmniej, to dziewczyny by coś widziały, a tak to Łukasz, ja wiem, że dla was to jest... Ale to i tak będzie moje. Myślicie, że zaraz zostaniecie do domu te rysunki.
A będziemy mogli pokolorować?
<laughs> Zobaczymy. I jest już, widzicie?
Jeszcze.
Ale ci, czy uda nam się na czas?
I to wygląda na długo.
To uda trochę czas.
Trochę podobne.
Zuzia, chodź tu.
No dobra, pokoloruję jeszcze, albo jeszcze tą rzecz.
Narysować takie skrzydła.
No.
Oczy!
No, oczy są.
Inne oczy. Zdejmij maskę.
Małe.
Tutaj wszystko.
Takie?
O rany, już się boję.
Tak. Tak?
Tak.
Ja, ja.
I teraz, i teraz nie, ostatnia rzecz, jaką pan nam narysuje, to będzie
Ostatnie.
Hello, Hello Kitty.
właśnie Kitty.
Hello Kitty.
Dla dziewczynek jakby.
Sieka.
No tak, bo chłopcy już mają swoje.
Ja sobie narysuję takiego na pewno.
Dziewczyny, patrzeć jak się, jak się to robi. Zobaczcie.
Czyli kółeczko.
Ja narysuję Maurycego.
Kółeczko. Ja sobie tego.
Tu ma taki ma
Nosek. A ja też tego.
nosek.
Miło.
Ale ja tego.
A to...
A tego tego. A pokaż e.
Nie.
A pokaż e. O, jakie krosy.
Jakie brawo. To nie są krosty.
Oczy i nos.
Ja...
Miłosza ma krosy, żeby
I teraz on ma dwa buzie, tak i tak.
Ba, no ale to wiesz, na takiej kartce papieru nie da rady narysować i tak, i tak, bo z drugiej strony by trzeba było rysować.
trzy D by chciał pewnie.
A, zobacz, jesteś
I pewnie te nogi w miarę takie proste, nie?
Ogonek. Ogonek był okrągły.
Jaki?
Mniejszy, ale może być.
Mniejszy?
Może być.
Super jest.
Dobra.
Świetnie. No i co? Potraficie też tak rysować?
Poprawię wam jeszcze.
A, dzisiaj, dzisiaj będziecie, dzisiaj będziecie trenować rysowanie, a w czwartek rzeźbienie.
Ciocia, a ja narysuję tego, tego ptaka.
Tak, jest
No zobaczymy.
I
A będą będzie szansa.
A ja, a ja Hello Ja maluję Trudno maluje się malującego, nie?
będziesz musiał na to się gapić. Nie.
O, teraz coś wychodzi dopiero.
Ja
Teraz widać.
Teraz widać efekt, bo te
Teraz widać.
Wiem.
szkice ołówkowe to były dopiero początki, a zobaczcie, teraz dopiero widać efekt.
Małego. Artur nie wie, co to jest za bajka, wiesz? Filip?
Która?
Maurycy i Zabawę. A ja też wiem.
Mój brat może.
A ja czasami. Ja też ją lubię, oglądam. A ja wszystkie bajki.
Coś przypomina, co?
Oglądasz Tabaluga?
Coś tego.
Tak, oglądam kiedyś. A ja wciąż oglądam. A ja
No i proszę.
A ja narysuję
jest taki nowy, jest taki nowy e, taki
B.
To jeszcze, tak?
wielki piaskowy, wiesz?
Dajcie mi do zobaczę dokładniej.
Ma, stara jest chyba jest w pracy.
Macie jeszcze tego potwora.
Cztery, cztery, cztery,
I popatrzy, pomyśli, że od razu podobieństwo takie wychwyciło.
dziennie.
I też samouk.
Co cztery?
Też samo.
Tabaluga?
Nie, a później jeszcze to wszystko pokolorować, to wszystko, bo to jest
A Maurycego?
No, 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 no tak, no to już, to już technicznie tam ma swoje programy.
takie...
Ja to oglądam.
Komputerowo to robi.
A mi smarkocz i olej.
E, a oglądałeś kiedyś Leonarda, bo ja mam
No, postać, postać musi wymyśleć, wypracować ją.
No tak.
Jak on się nazywa?
A Popeja?
Jeszcze tym mniejszego mam budzika.
A Popeja? To jadał szpinak i był taki dziwny.
To jest młota.
Kwestia treningu, wszystko.
Nie, to trzeba mieć.
Trzeba mieć też zdolności, zdolności, ale trzeba mieć też i...
Trzeba mieć jakieś, jakieś zdolności, to wszystko.
Jak się nie trenuje, pani, pani, że się nie trenuje, to też...
Nie, ja przez jakiś czas kupowałam, na przykład były takie czasopisma, to wszystko jak na podstawie, jak, a to owal, to jakiś tam e, prostokąt, to wszystko później jak to można było wygładzić, powstawały różne zwierzęta, jakieś postaci, wszystko, tylko no, to trzeba by było cierpliwości, czasu usiąść, popracować, to wszystko, tylko że...
No. Mhm. Tak.
To nie jest Adoba.
Ja na przykład jak rzeźbię codziennie, tam cały czas.
E, Gabrysiu, Bardzo cię proszę.
To mi to przychodzi z łatwością. A jak na przykład tak przestał z miesiąc nie rzeźbił, to potem no grałem, grałem, tak.
Ale pan kiedyś jeszcze i na gitarze grał, chyba z tego co, co, co się <laughs> orientuję.
Grałem na, na harmonijce ustnej gram. Ale to też tam teraz to tam rzadko tam się gra. Nie ma człowiek czasu na takie rzeczy. Czasami tam przy ognisku gdzieś tam się tam <laughs> odezwie.
Proszę pani, oni się bawią.
Słucham? Oni się nie bawią, tylko się wygłupiają. To mi się Filip nie podoba. Proszę tutaj dołączyć. Najpierw wymyślaliście postaci, które chcecie, żeby pan narysował, a teraz co? Czekacie na efekt końcowy? Ja bardziej bym chciała, żebyście patrzyli, jak to powstaje. A nie tylko, że o, jakie piękne na końcu.
Mm.
Proszę.
Najpierw był szkic, a teraz jest coś pięknego.
Proszę. No i co?
No.
Do trzeciej sobie to będzie mieszkał
Śliczne.
No.
i pomalować.